Ten kot na próżno zmarnował swoje 8 żyć, a śmierć przyszła po niego, by odebrać mu ostatnie życie. Dowiedz się, czy uda mu się go przechytrzyć, oglądając podsumowanie filmu Kot w butach – Ostatnie życzenie. Kot w butach urządza przyjęcie w posiadłości gubernatora Del Mar. Mleko leje się strumieniami, a sam kot śpiewa swoje bohaterskie piosenki i tańczy namiętne tango z kurczakiem. To prawdziwa gwiazda wieczoru. Ale kiedy pojawia się gubernator Del Mar, żąda aresztowania kota w butach. Nasz bohater chwyta za miecz i demonstruje cuda szermierki, po czym odpala świąteczne fajerwerki. Ale tutaj pojawia się problem. Hałas przeszkadza ogromnemu ziemskiemu olbrzymowi, więc atakuje miasto. Kot z mieczem w dłoniach leci prosto na olbrzyma i godzi go pod paznokieć. Ta sztuczka nazywa się hiszpańską drzazgą. Wściekły olbrzym posyła kota w butach w powietrze, ale po wypiciu kolejnego kubka mleka nasz bohater kontynuuje walkę. Gigant próbuje uderzyć go dzwonkiem, ale zwinny kot podkrada się bliżej, ratuje ludzi, ogłusza olbrzyma tym samym dzwonkiem i pokonuje złoczyńcę. I wszystko jest w porządku, ludzie się cieszą, kura daje kotu bukiet kwiatów, ale nasz bohater zostaje uderzony dzwonkiem. Ojej. Kot w butach dochodzi do siebie w gabinecie weterynarza. Lekarz sprawdza odruchy kota, oferuje naszemu bohaterowi pijawki i wyznaje, że nie żyje. Ale kot ma 9 żyć i zaczyna liczyć, ile razy już umarł. A więc miał atak byka na korridzie, wściekłe psy w kasynie, upadek z wielkiej kaplicy, uderzenie sztangą, lot armatni, alergię na owoce morza, pożar z pieca i dzisiejszy dzwonek. W sumie 8, a więc zostało mu tylko jedno życie. Lekarz radzi kotowi przejść na emeryturę i nie podejmować ryzyka, ale nasz bohater oczywiście nie zgadza się i od razu udaje się do najbliższego baru, aby napić się mleka. Robi się ciemno, świeca gaśnie, a kot zauważa w barze nowego gościa. To wielki, biały wilk w czarnej pelerynie. Jest łowcą nagród i wygląda jak sama śmierć. Kot w butach zaczyna się niepokoić i wyzywa przeciwnika na pojedynek, ale wilk okazuje się być naprawdę zwinny i zbyt szybki. Kot jest bliski porażki. Jego miecz spada, czerwona kropla spływa mu po czole, a kot w butach wspomina całe swoje życie. Odmawia kontynuowania walki i ucieka ze wstydu, zostawiając miecz w barze. Biedny kot błąka się po lesie i rozmyśla o radzie lekarza. Zakopuje swoje buty, kapelusz i pelerynę i żegna się z karierą przestępcy. I znajduje dom starszej kobiety, mamy Luny. Ta kobieta ma setki kotów, myje naszego bohatera, zakłada mu na łapki niebieskie skarpetki i woła na niego ogórek. Od teraz jest uroczym zwierzakiem. Kot w butach nie lubi takiego życia. Jest zmuszony korzystać z kuwety dla kotów i jeść kocie jedzenie. Co za horror. W miarę upływu dni nasz bohater powoli przyzwyczaja się do takiego życia, a nawet zapuszcza brodę.
Pewnego dnia kot w butach spotyka Perrito. To wesoły piesek przebrany za kota. Mieszka pod werandą domu i udaje kota, aby przyjść i zjeść. Perrito prosi kota, aby podrapał go po brzuchu. W tym momencie widzą cienie w pobliżu domu mamy Luny. Bohaterowie zauważają złotowłosą w towarzystwie trzech niedźwiedzi. Biorą ich panią jako zakładniczkę i szukają kota w butach. Jednak zamiast tego znajdują tylko setki kotów domowych. Wśród nich jest kot w butach, ale bez czapki i butów nie sposób go rozpoznać, a do tego ma ogromną brodę. Niedźwiedzie wychodzą na zewnątrz i znajdują dziurę, w której kot w butach zakopał swoje ubranie. Uznają, że kot już nie żyje. Szkoda, bo chcieli wynająć go do kradzieży mapy, która może pomóc w odnalezieniu gwiazdki z nieba. Według legendy może spełnić każde życzenie. Nasz bohater odkrywa, że jeszcze tej nocy mapa zostanie dostarczona Jackowi Plackowi. Jest właścicielem rodzinnej piekarni, kolekcjonuje magiczne przedmioty i marzy o opanowaniu całej magii świata. Chcąc odzyskać utracone życie dzięki gwiazdce z nieba, kot prosi Perrito, aby wykopał jego ubrania z dołu. Ubiera się i nadal wygląda śmiesznie z brodą i bez miecza. Kot w butach włamuje się do piekarni Jacka Placka, aby ukraść mapę. Wierny Perrito rusza ze swoim nowym przyjacielem. W piekarni Jacek Placek otrzymuje skrzynię zawierającą mapę. Kiedy jest rozproszony, kot w butach otwiera pazurem zamek i chwyta mapę. Nagle dostaje mocne uderzenie. To Kitty Koci Łapka. Ona też tu jest i też chce tę mapę. Kilka sekund później niedźwiedzie i złotowłosa również tu wpadają. Oczywiście oni też przyszli po mapę. Wszyscy zaczynają się kłócić o to, kto ją dostanie. Kot w butach i koci łapka wykorzystują tę chwilę i wylatują z piekarni na magicznym dywanie, zabierając ze sobą mapę. Ale Jacek Placek strąca dywan i zaczyna się pościg. Koci łapka przejmuje mapę, pokonuje wszystkich przeciwników i wylatuje przez okno razem z kotem w butach. Z powodzeniem lądują w powozie i z pomocą Perrito opuszczają miasto. Po drodze kilka razy grozi im śmierć, ale koty mają ważniejsze sprawy na głowie. Decydują, kto jest prawdziwym właścicielem mapy. Próbując uciec przed pościgiem, kot w butach rzuca w tłum worki złotych monet. Jednak wśród chłopów dostrzega wilka w czarnym płaszczu i wpada w przerażenie. Jacek Placek zbiera swoje magiczne przedmioty, zamienia dynię w powóz, chwyta swoją magiczną kulę i rusza w pościg. Nasi bohaterowie są w drodze do Czarnego Lasu, podczas gdy niedźwiedzie i złotowłosa podążają ich śladem. Kot w butach i jego towarzysze trafiają do jasnego, kolorowego lasu, gdzie kot prosi Kitty o mapę. Wykorzystuje wszystkie swoje wdzięki, ale Kitty też wie, jak być całkiem przekonującą. Wygląda tak uroczo, że Perrito po prostu mdleje. Tutaj zauważają dziwną rzecz. Jeśli mapa jest trzymana przez kota w butach lub koci łapkę, pokazuje im najtrudniejsze próby, góry goryczy, a nawet jaskinie zagubionych dusz. Ale w łapach Perrito mapa przedstawia piękne ogrody, rzeki i pola. Kot i Kitty decydują, że Perrito powinien trzymać mapę. W tym momencie widzą spadające z nieba niedźwiedzie, więc przyspieszają.
Na swojej drodze napotykają ogromne, drapieżne kwiaty. Koci Łapka próbuje z nimi walczyć, ale stają się coraz większe i większe. Perrito mówi, że muszą je po prostu powąchać. I to działa. W tym czasie Jacek Placek w swoim powozie łapie niedźwiedzie i spycha je z drogi. Jednak Jacek musi przedostać się przez kwiatowe pole, co jest dla niego prawdziwym wyzwaniem. Złoczyńca używa Feniksa jako miotacza ognia i idzie dalej. Kot w butach prosi Kitty, by zgoliła mu brodę, a koci łapka natychmiast chwyta swój nóż. W ciągu minut nasz bohater znów wygląda jak on. Wyrzuca swój kij, a Perrito natychmiast rzuca się za nim i zostaje schwytany przez Jacka Placka. Właśnie wtedy pojawiają się niedźwiedzie i Złotowłosa i żądają, aby oddali im mapę. Rozpoczynają walkę. Kot i Kitty biegną, by uratować Perrito, walcząc po drodze z drużyną Jacka Placka. I wszystko idzie dobrze, ale pośród zamieszania kot ponownie widzi wilka w czarnym płaszczu i ucieka ze strachu. To rozprasza koci łapkę, a Złotowłosej udaje się złapać mapę. Przestraszony kot w butach zostaje znaleziony przez Perrito. Nasz bohater wyznaje, że zostawił Kitty w dniu ich ślubu, a koci łapka podsłuchuje tę rozmowę. Później ona wyznaje, że też nie przyszła na swój ślub. Złotowłosa i niedźwiedzie widzą przed sobą swoją chatkę. Misie z radością wchodzą do środka i rozsiadają się wygodnie. Jest miód i owsianka, wygodne krzesła, a nawet książka z bajkami. Złotowłosa wspomina czasy swojego dzieciństwa. Wygląda na to, że wszyscy utknęli w zagajniku tęsknoty. Nasi bohaterowie znajdują chatę niedźwiedzi, zakradają się do środka i kradną mapę. Złotowłosa zauważa to i budzi niedźwiedzie. Ich dom zamienia się w górę goryczy. Dochodzi do kolejnej bitwy, a kot i Kitty tańczą tango, eliminując rywali. Udaje im się uciec, ale Złotowłosa chwyta Perrito i teraz muszą uratować swojego przyjaciela. Kiedy kot w butach dotyka mapy, zostaje uwięziony w jaskini zagubionych dusz. Teraz Kitty musi samotnie znaleźć Perrito, podczas gdy kot w butach szuka wyjścia. Tymczasem Złotowłosa kłóci się z niedźwiedziami, bo chce mieć ludzką rodzinę. Wykorzystując ten moment, koci łapka ratuje Perrito, a niedźwiedzie i Złotowłosa zostają uwięzieni. Wewnątrz jaskini kot w butach spotyka kryształowe odbicie swoich poprzednich wcieleń. Śpiewają mu bohaterskie pieśni, a potem zaczynają z niego drwić za stanie się takim tchórzem. Nagle pojawia się wilk w płaszczu i od razu wyznaje, że jest śmiercią. Teraz chce odebrać ostatnie życie kotu. Przestraszony kot w butach ucieka z mapą, podczas gdy Kitty i Perrito obserwują z daleka. Kot znajduje gwiazdkę z nieba i przygotowuje się do spełnienia swojego najcenniejszego życzenia. Ale wtedy pojawia się koci łapka i oskarża kota o zdradę. Rzuca mu mapę i ze złością odchodzi. W tym momencie widzimy Jacka Placka i Złotowłosą z niedźwiedziami. Rozpoczyna się kolejna walka o mapę. Kot, Kitty i Złotowłosa łapią go jeden po drugim. Mały miś zaraz spadnie z gwiazdki z nieba, ale Złotowłosa rzuca mapę, by uratować przyrodniego brata. W międzyczasie Kociłapka walczy z Jackiem i wrzuca złoczyńcę do jego magicznej torby bez dna. Perrito przynosi mapę kotowi w butach i mówi, że osobiście jest zadowolony nawet z jednego życia. Kilka chwil później wilk w pelerynie pojawia się ponownie, a on i kot inicjują zacięty pojedynek.
Kotu w butach ledwo udaje się rozbroić wilka. Odważnie deklaruje, że zawsze będzie walczył o ostatnie życie. Śmierć pod postacią wilka niechętnie postanawia oszczędzić kota, który nie zachowuje się już jak arogancki, nieśmiertelny bandyta. Przed odejściem wilk obiecuje kotowi, że na pewno jeszcze się spotkają. Tutaj widzą Jacka Placka wyłaniającego się ze swojej torby. Okazuje się, że zjadł magiczne ciastko wzrostu. Złoczyńca bierze kartę od Kitty i kota. Kiedy próbuje wypowiedzieć życzenie, Perrito odwraca jego uwagę, po czym Kitty, kot i Złotowłosa biorą mapę i porywają ją, niszcząc wraz z nią gwiazdkę z nieba. Wszystkim oprócz Jacka udaje się uciec. Kot w butach godzi się z Kitty i obiecuje jej wspólne, szczęśliwe życie. Złotowłosa w końcu rozpoznaje w niedźwiedziach swoją rodzinę i idzie z nimi do piekarni Jacka Placka. Po pewnym czasie nasi bohaterowie, znani już jako drużyna przyjaźni, kradną statek gubernatora Del Mar i wyruszają w wielką podróż, by spotkać się ze swoimi starymi przyjaciółmi. A czy ty chciałbyś mieć 9 żyć? Będziemy szczęśliwi, widząc twoje polubienia. Oglądałeś kanał MOVIEKOT. Do zobaczenia!